Panie doktorze, a pan lubi mieć gości w ogrodzie?
Tak, sprawia mi to dużą przyjemność.
Ale tak wszystkich pan lubi gości, bo są tacy goście, co ich tak czasem nie lubię, jak ich jest za dużo. <laughs>
No więc właśnie, jak ich jest za dużo, więc musimy zachować umiar we wszystkim i mam na myśli na pewno i wiem, co pani chce powiedzieć, te owady, które dla nas są bardzo ważne, ale czasami stanowią dla nas problem. Zatem należałoby z nimi trochę powalczyć.
No właśnie, to my dzisiaj pokażemy takie sposoby walki z nimi, które są przyjazne dla środowiska, ale jednocześnie są po prostu bardzo skuteczne, kiedy tych gości jest troszkę za dużo.
Tak. Idziemy przygotować odpowiednie preparaty.
Tak jest. Panie doktorze, wszystkie składniki, które sobie do naszych mikstur przygotowaliśmy, to jest tak naprawdę wyjęty towar z kuchni.
Tak.
Mamy sodę oczyszczoną, mamy no, spirytus, nie bójmy się tego słowa, <laughs> mamy płyn do mycia naczyń, zwykłe szare mydło i czosnek, może być też cebula, prawda?
Gdzie? Tak. Oczywiście wszystkie preparaty, które mają dużo te substancje aktywne, czyli chodzi o olejki eteryczne, działanie przeciwbakteryjne, ale przede wszystkim odstraszające, bo to są naturalne repelenty.
Mhm.
My nie chcemy wyeliminować całkowicie tych naszych szkodników, chcemy po prostu ograniczyć ich populację.
Tak jest, czyli zaczęliśmy od czosnku, który e, pięknie pachnie, jest rozgnieciony, prawda?
Hmm? Tak. Tak, oczywiście praski są tutaj fajne i też się przydają, natomiast jeżeli nie dysponujemy taką praską, staramy się ładnie zmiażdżyć ten czosneczek i następnie, cóż, pewnie tutaj mamy przygotowaną, proszę bardzo, proszę bardzo, o.
Dobrze, to ja przełożę, jeśli pan doktor pozwoli. Dobrze, czyli tak, e, ile tego czosnku powinno być? Może być i cała główka, prawda?
Ja bym, ja bym całą główkę w-, w-, wrzucił tutaj zmiażdżoną i następnie zalał takim litrem go-, wody gotowanej wrzątku.
Mhm. Mam tu wrzątek, pan doktor... Ja leję, pan doktor mówi stop.
Proszę, oczywiście.
<laughs> Proszę bardzo.
Tak.
Zalewamy wrzątkiem. Woń jest bardzo intensywna, prawda?
Zalewamy.
Ona już była przed tym wrzątkiem, a teraz, kiedy jeszcze to polaliśmy, pachnie mocno.
Czujemy, czujemy. No proszę.
Mhm.
Trzeba czekać, aż właśnie ten wywar nabierze mocy i energii.
Mhm.
Czyli tutaj spokojnie, ta temperatura powinna być temperaturą pokojową. Nie szkodzi, żeby dodać dosłownie parę kropli czy z pół łyżeczki takiego płynu do mycia naczyń.
Aha. Mhm. Jaka jest jego rola? Co on ma zrobić?
A no właśnie, co się dzieje? Chodzi o to, że napięcie powierzchniowe cieczy chcemy troszeczkę obniżyć.
Mhm.
Stąd też on też jest zainteresowany właśnie.
Panie doktorze, nie działa od szko- <laughs> na, na te szkodniki nic nie działa, widzę. <laughs>
No niestety, jak z kretami. Poluj myszy na myszy i nornice. I teraz chodzi o to, że jeżeli właśnie mamy do użytku albo mydło, albo ten płyn do mycia naczyń, to spowoduje, że jeżeli zaczynamy wykonywać oprysk, to na blaszce liściowej utrzymuje się ten nasz aktywny preparat.
Aha.
To spowoduje, że wtedy po prostu będzie to raz, że naturalne, Drugie, wszystkie na przykład niepokojące mszyce albo inne jakieś sobie takie sąco gryzące <laughs> owady będą unieruchomione, prawda?
Mhm. No właśnie, bo to nie spłynie tak jak sama woda do korzeni, tylko pozostanie na liściach zatrzymane przez płyn.
Przykleimy je. Tak, oczywiście.
Panie doktorze, to kiedy to nam będzie stygło? Proszę nam jeszcze w takim razie opowiedzieć e, o tym, jak ważna jest godzina, o której wykonujemy nawet najbardziej naturalne opryski.
Tak, to jest bardzo istotne, szanowni państwo, że my dbamy o to, żeby razem my, żebyśmy funkcjonowali, ale także i te owady, nasi sprzymierzeńcy. I mam tu na myśli pszczoły.
Mhm.
W związku z tym wszystkie preparaty, które wykonujemy albo na bazie materiałów takich naturalnych produktów, albo też już z użyciem już takich profesjonalnych metod i, i odpowiednio przygotowanych już preparatów, wykonujemy zawsze po oblocie pszczół, czyli jest to już zmierzch, prawda?
Mhm.
To jest godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, w zależności od tego, gdy mamy czas.
Mhm. Mhm.
Pogoda powinna być bezwietrzna, pogoda powinna być też, gdzie ta temperatura jest tak z piętnaście osiemnaście stopni, bez deszczu, nie za ciepło i wtedy ten oprysk wykonujemy albo jeżeli na mniejszą skalę takim szybkim preparatem, szybkim opryskiwaczem, albo też po prostu więcej zrozumiałe.
Nie za ciepło, prawda? Mhm. <laughs> Jeśli mamy areał odpowiedni, to możemy też.
Mamy areał, no a chcemy przecież uprawiać w warzywniku nasze smaczne warzywa i jarzyny. Pompujemy i odpowiednio przepreparujemy.
Panie doktorze, czyli rano nie pryskamy, bo niektórzy mówią można rano, nie można.
No nie można, dlatego że jeżeli dzień jest słoneczny i już robi się coraz dłuższy, to efekt jest taki, że ta pszczoła już to wyczuwa i od razu wylatuje.
Tak. Mm, oczywiście.
Może to jej zaszkodzić. W związku z tym oprysk już, gdy one już delikatnie sobie w ulach spokojnie odpoczywają, <laughs> śpią, a następnie my zabieramy się do pracy.
Panie doktorze, zrobiliśmy sobie tutaj lemoniadkę z czosnku, bardzo skuteczną.
Jest.
Poczekamy, aż nam wystygnie, prawda? Bo gdybyśmy takim wrzątkiem liście polali, to by z tej sałaty nic nie zostało.
Tak, jeszcze gorąco. No skąd? Oczywiście, że nie.
Co jeszcze możemy wykorzystać?
Przede wszystkim dobrym także jest wykorzystanie wodorowęglanu sodu, czyli pospolicie zwana soda, bardzo atrakcyjna substancja, która znana jest od tysiącleci, gdzie z powodzeniem również systematycznie co trzy cztery dni taki oprysk możemy zrobić.
Mhm. Jak to robimy? Rozcieńczamy ją po prostu z wodą?
Podobna, tak, podobna procedura, czyli my sobie tutaj zamieścimy dwie łyżeczki, proszę sobie, tak jest od herbaty, następnie w dzbanku już tak samo, proszę bardzo, robimy tutaj, o.
Mhm. Tam mamy zimną wodę. Czy to ma być bardziej papka, czy takie płynne konsystence?
Nie, to ma być płynne, tutaj proporcje dwie łyżeczki na pół litra, to jest tak.
Płynne. Mhm. Mhm.
Tutaj pamiętamy, że jeżeli mamy na litr, to to ja bym jeszcze rozcieńczył, prawda, bo to może być mocne, czyli w stosunku jeden do jednego.
Mhm.
Tu jest podobnie. Preparat już jest przygotowany, następnie powinien znaleźć się w naszym opryskiwaczu i również regularnie Profilaktycznie i interwencyjnie możemy zastosować właśnie preparaty oparte na sodzie oczyszczonej.
Mhm. Te naturalne metody można stosować bardzo często, prawda? Nawet co dwa, trzy dni, prawda?
To trzeba mieć czas na to i jeżeli naprawdę lubimy, mamy trochę więcej czasu, żeby popatrzeć na te nasze, nasze kochane roślinki, to wtedy ten oprysk przy podlewaniu co trzy cztery dni możemy wykonać.
Mhm. <laughs> Mhm.
Nie zawsze mamy czas, więc wtedy musimy pomyśleć o tych preparatach bardziej już profesjonalnych.
Zwierzęta bywają mądrzejsze od nas i one wiedzą, że alkohol szkodzi zdrowiu, dlatego też i spirytus, i piwo są skutecznymi sposobami, prawda?
No tutaj by były też takie alternatywy dla naszych ślimaków i wiemy, że te ślimaki w nadmiarze szkodzą i w nocy szczególnie wychodzą na żerowanie, gdy już jest chłodniej, większa jest wilgotność, podczas deszczu to tym bardziej, więc tutaj dobrym na przykład będzie tworzenie takich miseczek czy zbiorniczków, gdzie właśnie albo to jest piwo, albo to jest właśnie jakiś mocniejszy alkohol.
Mhm. Chociaż ślimaki mają tendencję, żeby wpadać i się pokąpać w tym piwie czasem też.
No tak, one, one mają może tę, tę, tą przyjemność, natomiast ja też często, żeby ograniczyć wkraczanie tych naszych intruzów, przede wszystkim mulczuję.
<laughs>
Mulczowanie to jest nic innego jak ściółkowanie, pokrycie warstwy gleby czy też podłoża czymś szorstkim, czymś chropowatym.
Mhm. Mhm.
Mogą to być zrębki, mogą to być trociny, może to być skoszona trawa, taka ostrzejsza kora i to powoduje, że ten ślimak już ma utrudniony dostęp do naszej sałaty.
Mhm. Kora. Mhm. No właśnie, kiedyś ślimaki zjadły całkiem moją bazylię, wstawiłam bazylię do bali z wodą i już ta fosa ze zwykłej wody, która jest zupełnie neutralna, była dla nich absolutnie nie do przejścia.
Tak, tak jest. Przeszkodą. Oczywiście, więc tutaj stosujemy metody naturalne, staramy się to wykorzystywać.
<laughs>
Jeżeli ta inwazja naszych tych nieprzyjaciół jest niewielka, tak, więc od razu interweniujemy, od razu wkraczamy po prostu z tymi preparatami, które na pewno nie zaszkodzą, są w pełni naturalne, w pełni po prostu przyjazne środowisku.
Mhm. I myślę, że ważne jest to, żebyśmy podkreślili, że zdrowa roślina w dużej mierze da sobie radę sama, prawda? Na pochyłe drzewo każda kózka wskoczy, a na zdrową roślinę po prostu nie ma, nie ma sposobu, prawda?
Tak, tak, tak. To jest ścisła zależność. Jeżeli wiemy dobrze i wszystko poczytamy sobie o uprawie naszych roślin i wiemy, jakie podłoże, jakie warunki wilgotnościowe, nawożenie, zdrowe rośliny rzadko po prostu atakowane są przez szkodniki.
Mhm.
To coś zawsze musi się coś stać niepokojącego. Podobnie z nami, tak?
Mhm.
Jeżeli coś jest już nie tak, to wtedy te choroby wkraczają. Tu jest podobnie. Chcemy, żeby to rośliny były zdrowe, silne, pełne energii, no i żeby jak jemy, to i one, prawda? Także wzmocniły nas troszeczkę.
<laughs> Czasem jest niestety tak, że te babcine metody z naszej kuchni niestety zawodzą, prawda?
Tak. Niestety.
Albo nie mamy czasu, żeby je przygotować i stosować regularnie. Więc teraz pokażemy takie metody, które są też przyjazne środowisku, ale naprawdę bardzo skuteczne.
Panie doktorze, przechodzimy do metod przyjaznych środowisku, ale zabójczo skutecznych, po prostu, e, takich, które rzeczywiście działają szybko i zawsze e, do celu.
Tak.
E, takie środki też czasem e, warto wykorzystać.
Warto, dlatego że nie zawsze mamy ten czas, a tutaj stosujemy regularnie, prawda, rzadziej niż te nasze domowe i to gwarantuje nam, że nasze produkty będą dobre i nadające się do jedzenia.
Mhm. No właśnie, pan doktor my, mówi o multi-insekcie. To jest jeden z moich ulubionych e, produktów, bo on bazuje na oleju roślinnym. To jest właśnie e, środek zwalczający nasze szkodniki, ale tak naprawdę pozwalający nam później i sałatkę, i pomidorka, i papryczkę zjadać.
dwanaście godzin po oprysku i możemy spokojnie to zjeść. I co jest ważne, tak, tutaj pani ma rację, to jest emulsja, woda i oleje roślinne wystarczające, żeby te nasze nie, niepokojące owady pojawiające się na naszych uprawach przykleić, zatamować im oddychanie, no i niestety wyeliminować.
Mhm. Ważne jest jedynie to, i o tym chyba warto pamiętać, że roślinę musimy rzeczywiście w całości tym olejem pokryć, prawda? Bardzo starannie go nałożyć.
Tak, to jest istotne, dlatego że większość tych naszych właśnie sobie takich nieprzyjaciół chowa się pod <laughs> blaszką liściową. I my tutaj widzimy, wszystko jest w porządku, dlatego też bardzo istotnym i ważnym takim zabiegiem, jeśli chodzi o oprysk, jest wykonanie regularnie, równomierne pokrycie właśnie tą emulsją, tym preparatem, dokładnie i od strony tej zewnętrznej, jak i wewnętrznej, prawda?
Aha. Mhm. Od spodu i łodyżki, i liście, prawda, wszystko pryskamy.
To gwarantuje wszystko, wszystko, oczywiście.
Mamy go w dwóch zastosowaniach, bo możemy użyć koncentratu, który rozcieńczymy i też tego gotowego już środka w sprayu.
Tak.
Myślę, że w przypadku małych upraw ten gotowy jest już wymieszany, prawda?
Na takim balkonie, na parapecie taka skrzyneczka, jeżeli zaatakowana zostanie przez jakiegoś mączlika szklarniowego, <laughs> albo wełnowca, albo gdzieś tam przędziorka, to z powodzeniem to będzie idealne rozwiązanie.
Panie doktorze, to przygotujmy koncentrat, żeby pokazać, jakie to proste.
Tak. Więc opryskiwacz naprawdę wybieramy sobie, tak? Wiemy, że czytamy na opakowaniach instrukcję obsługi i my wiemy, miarka jest oczywiście.
Tak jest. Mamy dwadzieścia mililitrów na litr wody. Tak.
Ja wlewam sobie zawartość, proszę zauważyć, to jest bardzo oleista substancja.
O! Tak.
Nie boimy się, że coś skapnie nam na krople, bo może również nawilżyć naszą skórę.
Mhm.
Wlewamy sobie, proszę, tą zawartość. O, taka dwudziestka w zupełności wystarcza na litr.
Mhm. To ja tu przygotuję, panie doktorze, pacjenta do oprysku.
Proszę.
<laughs>
Tak jest, o, ten litr tutaj już się znalazł, oczywiście, o, proszę. Następnie będziemy tutaj zaraz pompować. Oczywiście musimy mocno podnieść ciśnienie. Ona nie wie, co ją czeka.
No ba, ciężka praca.
<laughs> Chce być zdrowa.
E, ja wezmę z kolei ten już gotowy miks i też popryskam po prostu naszą papryczkę, prawda?
Tak. Oczywiście pamiętamy, że podłoże jest właściwe, o proszę, reguluje dyszą moc tutaj, tak?
Mhm.
I wtedy, o proszę, tutaj, żeby ta mgiełka regularnie pokrywała roślinkę, pamiętając, jeżeli mamy taką możliwość, podnosimy blaszkę liściową i ładnie staramy się, żeby Delikatnie zwilżyć tą naszą całą strukturę listków, żeby tutaj to nawet ociekało, nie boimy się tego, to powoduje, że roślinka nabierze mocy.
Mhm. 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 Tak jest.
Czy ja tutaj nie widzę jeszcze niepokojących objawów, ale profilaktycznie, a potem już jeżeli pojawi się szkodnik interwencyjnie, stosujemy te preparaty, nie bojąc się o naszą skórę.
Mhm. Tak, zupełnie.
Emulsje, oleje roślinne gwarantują nam sukces w uprawie.
Panie doktorze, to ja mam suche ręce e, i pokażę dzięki temu z kolei e, na naszych znajomych ślimaków e, metody.
A no właśnie.
Mamy te okropne bezskorupkowe, mamy te ze skorupkami i one potrafią się nam dać we znaki.
No pani mówi okropne, ale to są piękne stworzenia, znane, znane od milionów lat i naprawdę są wyjątkowe, nie mówiąc już, że i lądowe, i morskie.
Piękne, zjadają sałatę.
Jest cała przecież nauka o ślimakach. Natomiast ważne jest to, że tak, one mogą być niekorzystne w naszych uprawach, w związku z tym to też naturalny preparat, fosforan żelaza, który spowoduje, że super się rozkłada, ale będzie po prostu odstraszał naszych nieprzyjaciół.
Mhm. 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 Czyli posypujemy roślinę wokół, prawda?
Tak, pamiętając, żeby też, jeżeli mamy tutaj roślinki, to na trawie, czy też nawet rabatę taką bylinową, nie docierały bezpośrednio przy bryle korzeniowej, obsypujemy dookoła, czekając na to, że jak zrobi się większa wilgotność, to ślimaki wyjdą i zaczną po prostu sobie nażerować.
Mhm.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, aby unikać kopczyków, tylko preparat ten równomiernie rozprowadzać na powierzchni gleby.
Mhm. Tak jest. E, mamy jeszcze jeden bardzo wygodny środek, bo ten pierwszy, który omówiliśmy, nadaje się i do roślin, które potem zjemy, i do pięknych roślin dekoracyjnych, prawda?
Tak, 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 oczywiście, proszę bardzo.
Możemy też opryskać i pelargonie, i różne inne rośliny.
Więc mamy, tak, profilaktyka.
Tak jest, ale mamy też Polysect i to jest środek, który działa wyjątkowo długo, dedykowany już roślinom ozdobnym.
Tak, i oczywiście i też bardzo wiemy, bo przecież my chcemy jeść smaczne owoce i warzywa, ale przecież również także obserwować pięknie kwitnące rośliny. I w tym przypadku zarówno do, do przede wszystkim tych kwitnących idealnie, właśnie co jest ciekawe, w dzisiejszych czasach dużym problemem, szanowni państwo, jest ćma bukszpanowa, która przecież naprawdę zjada nam mnóstwo tych naszych pięknych, pielęgnowanych bukszpanów.
O, tak. Niszczy wieloletnie żywopłoty. Tak.
To jest duża zmora, w związku z tym tutaj pomoże, bo nie tylko przecież, bo owady mają postaci te swoje, to nie tylko imago, ta dojrzała, ale również gąsienice, które będą tutaj no, eliminowane, prawda, bo my chcemy, żeby ta blaszka liściowa bukszpana była ładna, czyli zarówno i kwitnące, i ozdobne liści. To jest preparat bardzo skuteczny i co jest najważniejsze, to co zawsze wspominamy, naturalny i przyjazny środowisku.
No i efekty po dwudziestu czterech godzinach, co umówmy się też w tej wojnie z, ze szkodnikami szybkość działania też ma znaczenie.
No proszę, proszę. Mhm.
Panie doktorze, omówiliśmy metody takie zupełnie domowe, omówiliśmy metody gotowe i bardzo wygodne i skuteczne, no ale chyba podsumowaniem najlepszym będzie to, żebyśmy dbali, nawozili, dopasowali warunki klimatu roślin do tego, czego one naprawdę potrzebują, bo wtedy one będą zdrowe i sobie też świetnie same poradzą ze szkodnikami.
Tak. Tak. Tak, my zawsze powinniśmy właśnie nastawić się, przygotowując sobie miejsce, żeby wprowadzać do domu gościa, ale gościa, który będzie dobrze się czuł, <laughs> będzie rósł razem z nami. I to nam gwarantuje sukcesy, że do pierwszych przymrozków będziemy mogli cieszyć się ładną dekoracją, a jak jeszcze takiego pomidorka koktajlowego dodamy do sałatki w połączeniu z papryką, z sałatą, no po prostu czego chcieć więcej.
I pamiętajcie, to my jesteśmy gośćmi w ogrodzie, a owady są tam też mile widziane, byle nie w nadmiarze.
Tak? Szanowni Państwo, bzy, czyli lilaki. Prawdziwa nazwa botaniczna to lilak pospolity. Bezczarny to rodzimy gatunek. Ten jest obcy, pochodzi z rejonów azjatyckich, ale wkomponował się w nasz krajobraz, całkowicie odporny na suszę, na niekorzystne warunki. Ja tylko wspomnę, że kwiaty lilaków, ale również łodyżki czy liście mogą być wykorzystywane w kuchni jako cenny przysmak i wzmocnienie naszego organizmu. Ale teraz też przypomina mi się piękna piosenka z okresu dwudziestolecia międzywojennego Mariana Hemara. Kiedy znów zakwitną białe bzy z brylantowej rosy, wonnej mgły. W parku pod platanem siądzie pani z panem, da mu słodkie usta ukochane.